Drugą metodą na rozpoznanie, czy mamy do czynienia z bursztynem bałtyckim, czy z żywicami bursztynopodobnymi, to jest obróbka poprzez szlifowanie. Ja pokażę, jak się szlifuje bursztyn za chwilę, żebyście Państwo też poczuli zapach żywicy. Znaczy, inkluzję w bursztynie najczęściej falsyfikuje się w następujący sposób. Bierze się bursztyn sklejkę albo taką cebulę. Bursztyn taki, który wylewał się takimi okresami, nawarstwiał się. On dlatego nazywany jest przez nas cebulą albo sklejką, bo te warstwy nie zawsze są sklejone ze sobą. Przy nieumiejętnej obróbce on się rozsypuje. No i teraz co robią tacy fachowcy od współczesnych inkluzji? Rozłupują ten bursztyn na części, podszlifowują fragment, umieszczają jakiegoś <laughs> krokodyla,
Jaszczurkę.
sklejają to przy pomocy żywic, które nie dają innego współczynnika załamania światła, bo jest zbliżony do bursztynu, no i sprzedają. No i teraz, no jak sprawdzić, czy to jest inkluzja, która ma 40 milionów, czy wczorajsza? Proszę Państwa, wszystkie inkluzje w bursztynie to są puste rurki. Nie ma treści, nie ma materiału genetycznego w środku. Jeżeli mamy do czynienia z jakimś owadem, to tylko fragmenty zrogowaciałe są pełne. Natomiast odwłoki, ta treść żołądkowa, no, w główce treść jest wyssana przez bursztyn, który twardniał. To takie mądre słowo jest wśród fachowców. Amberyzacja albo fosylizacja bursztynu, czyli twardnienie. Bursztyn przeobrażał się i wyciągnął całą treść miękką.
Miękko.
Pozostały tylko rurki. I na tym polega identyfikacja. Jeżeli zamiast rurek znajdziemy wypełnione odwłoki, to jesteśmy przekonani, że mamy do czynienia z falsyfikatem. Druga metoda to trzeba pod mikroskopem bardzo powoli przemieszczać kawałek bursztynu, aż się znajdzie ten fragment zapolerowany. To jest bardzo żmudna robota. Nieraz kilkadziesiąt razy się ten kawałek odwraca pod różnymi takimi bocznymi kątami. Jak się znajdzie taki uskok, to już więcej nie trzeba sprawdzać. To tylko są mikroskopy z aparatem fotograficznym, tylko się robi fotkę i już jest pełna dyskwalifikacja. A więc przed szlifowaniem bursztynu trzeba zajrzeć do środka, czy nie ma jakichś inkluzji, które bardzo łatwo zeszlifować i utracić bezpowrotnie. No tu wydaje się kawałek czysty, Wykonamy z niego wisiorek. Zapach bursztynu.
Pięknie.
Widzom też damy powąchać. To, co my czujemy, to są olejki eteryczne i kwas bursztynowy, który odparował w trakcie wysokiej temperatury tutaj przy szlifowaniu. Tutaj troszeczkę zaszlifujemy. Wykonać następną obróbkę, wygładzić rysy. Do tego służy tarcza z tkaniny. Tu jest dużo płótna, taka twarda dość tarcza i specjalna pasta szlifierska. To była wstępna forma obróbki, a teraz zrobimy obróbkę, wykonamy obróbkę wykańczającą, czyli polerowanie. Do tego służy już taka miękka tarcza, bardzo miękka, dużo flaneli jest tutaj i innego typu pasta polerska. Bardzo ładny w swojej barwie ciemnej. I to, co my tutaj widzimy, to, co się tutaj dzieje, to jest na skutek nieoszlifowania drugiej strony, tej lewej strony. Takie ciekawe powierzchnia w negatywie. No i teraz, żeby spełnić funkcję wisiorka, trzeba przewiercić otwór i na przykład powiesić to można na rzemyku. Ja pokażę wykonanie otworu metodami średniowiecznymi, narzędziami, kopiami narzędzi sprzed około 1000 lat. Potrwa to troszeczkę dłużej, ale jest możliwość zobaczenia różnych historycznych technik obróbki. Tradycyjnie dzisiaj wykonanym wiertłem takie wiercenie zajmuje 15 sekund. Natomiast nam tam zajmie jakieś ze 4-5 minut, ale jest to doświadczenie, inne doświadczenie. Tutaj mamy kopię narzędzi sprzed około 1000 lat. Różnego typu narzędzia Piłka do cięcia bursztynu, taki średniowieczny pilnik, przy pomocy którego wstępnie nadawano kształt, różnego rodzaju wiertła, średniowieczne nożyczki, które tną dzisiaj lepiej może nawet niż współczesne nożyczki, nożyki różnego rodzaju. Tutaj takim nożykiem wykonam wprowadzenie tego pod otwór. Trzeba zrobić taki kanałek wstępny. No i mamy tutaj średniowieczną wiertarkę i będziemy wykonywali otwór. No i otwór mamy wykonany, no ale nie prezentuje on się najładniej, trzeba go będzie wypolerować. Używamy rzemieni skórzanych. W średniowieczu do takiego polerowania używano mułu i tłuszczu zwierzęcego. My dzisiaj, żeby przyspieszyć trochę ten proces, też używamy jakichś metod ściernych, materiałów ściernych. Zaraz będzie.
Ja sobie to wyobrażałam i niestety.
Wykonanie otworu było najtrudniejszym procesem technologicznym. Wokół stanowiska średniowiecznego bądź starszego wiekiem stanowiska leżało bardzo dużo kawałków bursztynu pękniętych. Metody były stosunkowo proste, ale bursztyn jest kruchy i wystarczyło albo trafić na kawałek z mikropęknięciami, na bursztyn troszeczkę młodszy, bądź narzędzie już było sfatygowane i taki kawałek bursztynu pękał. A więc najpierw wykonywano otwór. Jeśli udało się otwór wykonać, to następnie kawałek bursztynu obrabiano i nadawano kształt zewnętrzny.